Hej, hej, tu Alya, już za niedługo Arisska, gdyż jak wiecie bądź nie, od, od osiemnastego bodajże, albo dwudziestego, nie pamiętam. Gru- muszę zobaczyć, jak tam wam napisałam. Grudnia zmieniam nazwę kanału na Arisska i witam was w dzisiejszym odcinku, w którym kupimy nowego magicznego konia dostępnego tylko w wiosce świątecznej. Więc przejdźmy do tego konika. Nie mam pomysłu na imię, coś wybierzemy na spontanie. Jest taki oto piękniś. Trochę mnie drażni jego grzywa, ale poza tym jest całkiem uroczy. O, proszę. Więc kupimy konia i może coś wybierzemy. Może zaczniemy od, sobie od drugiego członu. Może tam coś ciekawego jest, co mnie natchnie. Jak nie, to wrócimy do pierwszego. Mm-hmm. Dobra, nie ma tu nic, niczego, co by mnie natchnęło. Aczkolwiek jest to taki lodowy koń. A z drugiej strony Winter będzie takie oklepane, tak samo Ice. Może Nord, bo Nord mi się kojarzy tak z północą, północ mi się kojarzy z zimą, nie pytajcie. <laughs> Tak po prostu wyszło. Okej, Nord, ale Nord co? Nord Ice? Nie, to brzmi głupio. Nord Queen. Nord Queen brzmi całkiem spoko. W sumie mogłoby być. Nord Queen. Północna królowa. Okej, więc gratulujemy nowego konia. Zaraz pójdziemy go obejrzeć. Okej, więc jest i nasza Nord Queen. Myślę, że jest całkiem sympatycznym konikiem. Jest to koń na modelu... Na modelu... Boże, nazwa mi uciekła. Na modelu, na modelu konia północno-szwedzkiego. Jest całkiem sympatyczny, jak już wspomniałam, trochę drażni mnie ta grzywa, aczkolwiek myślę, że jest do przeżycia. Nie kojarzy się z rogiem aż tak mocno, jak myślałam, więc nie jest źle, bo nie, jednorożców z Star Stable to ja nie chcę. Tu mamy kłusik.
Animacje są jak u Szwedka, są całkiem sympatyczne. Jest takim misiem. Bardzo mi się podoba ogólnie jego umaszczenie w tej wersji, a szkoda, że nie ma jakiegoś zwykłego Szwedzika takiego. Chociaż nie wiem, czy ta maść w ogóle u nich występuje. Ale to magik, więc on, on może mieć. Okej, zaraz pojedziemy obejrzeć go w jego magicznej postaci. Okej, jest pan lodowy, a raczej pani lodowa, biorąc pod uwagę, jak ją nazwałam. Hmm, chyba jest to najba- najbardziej dopracowany i najbardziej oryginalny magik, jakiego S S O wypuściło, tak przynajmniej w mojej opinii. Nie jest nawalone jakąś tęczą czy czymś takim po grzywie, jest tak ładnie, ładny, stonowany lód. Koń ewidentnie kojarzy się z lodowym, odcień jest bardzo sympatyczny, nie jest jakimś walącym po oczach neonem. Myślę, że koń wyszedł bardzo na plus i model dobrze pasuje, dobrze pasuje do tego, co miał oddać, do takiego chłodnego, lodowego klimatu. I pomijając tą nieszczęsną grzywę, to koń wygląda naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie, naprawdę mi się podoba. Jak oglądałam spoilery, myślałam, że będzie wyglądał dużo gorzej, nie spodobał mi się w pierwszym momencie. Jednak dzisiaj, patrząc na screeny innych osób, gdy jeszcze sama byłam w szkole, stwierdziłam, że ten koń jest ładniejszy niż myślałam. Możecie dać w komentarzach znać, jak wam się podoba ten koń, czy również go kupiliście, czy może nie przypadł wam do gustu. Ja się z wami żegnam. Pa, pa, cześć!